Dzień dobry Państwu w kolejnym odcinku Matiz z salonu. Dzisiaj wybieram się na oględziny Matiza. Jest to z ogłoszenia e, O L X, e, nie tak daleko mnie, więc e, dlaczego nie? A to, że szukam Matiza, to jest e, już pewne. Tutaj e, mm, chcę zamienić Edka po prostu na coś e, bardziej lepszego. No szkoda, bo cały czas waham się. No, gdyby ktoś był tutaj z okolic Warszawy i zrobił mi kompletnie ten samochód, to bym się nawet podjął za jakąś sumę. No ja nie mówię, że za darmo, ale też nie za jakieś wygórowane ceny. Ale wiadomo, że inwestycja by się nie opłacała, ale jestem w stanie to zrobić.
W środku. Tu blachy otynkowane, a właśnie na dół.
Nie no, to jest tutaj próg, to jest niezły.
Ale za dużo, za dużo tego schodziło i oni nie poprawiali tych, tych, tych elementów, które były takie newralgiczne.
A przegląd, pytałem się, to do kiedy jest przegląd?
Do lipca
Do lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Czyli on był i przeszedł teraz. Dobra, ja sobie tutaj jeszcze tak. E, dzisiaj jest pan dostępny?
jest.
Jest pan dostępny, bo ja bym musiał sobie kierowcę, jakbyśmy się dogadali. E, kierowcę mam, jest kierowca powiadomiony. Bo ja już nie wożę teraz kierowcy, ponieważ e, no, no wiadomo jak jest, przyjeżdżam i czasami się zawiodę.
No to wiadomo, że trzeba najpierw się zdecydować, obejrzeć, zobaczyć, co to jest.
No właśnie, właśnie. Tutaj to będzie to.
Spoilerek mam na przód jeszcze taki, wie pan, ta osłona to na chłodnicę. Miałem założyć, ale nie zakładałem.
Ja powiem panu, dla mnie to szkoda, że pan to zrobił, no. Bo ja wolę bardziej e, oryginalne, a poza tym to widzi pan e, e,
No szkoda. A ja kupiłem to na szrocie, to było matowe, nie? I zacząłem tak brać wodą, ja mówię fajnie, ale guzik to było za dużo zmatowione.
e, właśnie no tego, no dobra. No szkoda też, że tutaj się pan nie zabezpieczył. To będzie trzeba zdjąć i zrobić, bo to pójdzie.
To ja wie pan, miałem go w tym roku po prostu to co poprawić, bo ja dla siebie, wie pan, miałem go już trzymać, ale jak mnie namówili na,
Tutaj to będę musiał, jakbym kupił od pana, to tutaj e, wyszlifować to i po prostu pod, pod e, już zabezpieczyć, bo to pójdzie i będzie takie o, duże.
na tego.
Dobra. Ojej, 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 dobra.
Te progi, no. Yy, dobrze. Sobie zobaczę jeszcze w domu i yy, zaraz pogadamy jeszcze o tej cenie.
Przyjeść panu te książeczki wszystkie, czy nie?
Znaczy, wie pan co, jak już przyjadę, win sprawdzę, bo to win sprawdzę, tylko ja właśnie po to przyjechałem za dnia, że jak nawet będę odbierał...
Teraz to można i przebieg sprawdzić, jak on tam miał, nie?
Yy, tak, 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 ja będę, tylko pana poproszę jedynie o ten yy, pierwszą rejestrację yy, samochodu, żeby pan yy, mi powiedział z dowodu, bo tam w Cepiku, żeby wejść to...
Jest, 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 jest.
to
Piąty chyba lipiec, jak się nie... A tak to już nie, nie leci do środka po prostu. A tak to to, to się trzyma.
yy, ten zderzak to musiał być, wie pan, coś było, bo jest opuszczony, on był zdejmowany prawdopodobnie. Tylko może pan nawet nie wie, jak pan oddał gdzieś tam lub coś.
Ja go nie zdejmowałem. Był, był tutaj nie, nie malowany, tylko te drzwi były malowane.
Popatrzę w domu. Trzeba by było może jakąś reparaturkę. No dobra. Jeszcze tam wsadzę. Zobaczę może coś.
On do czerwca jeździł. Teraz to tak sporadycznie na miasto już jak przykleiłem te naklejki, tam się pokazałem.
No tutaj. Tutaj też. Dobrze, że może pan... A, a w którym roku jeszcze raz zapytam pan... To mniej więcej... O, tutaj to troszkę wi widoczne jest. W którym roku pan to zakleił, tak?
A ty ten próg sam?
Tak?
Nie wiem, dwa lata temu.
Ze dwa lata temu.
Dwa lata chyba sobie jak na emeryturę przyszedłem, to tak dokleiłem, patrzę, że od dołu jest ta plamka, to mówię.
Znaczy tutaj też troszkę już wychodzi z tego, no ale chyba jeszcze jest e, twarde w miarę, no.
Ja dwa lata temu, bo to po prostu za, zapsiukałem to po prostu, tak się wyrażę.
No to, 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 to powiem panu, że pan niepotrzebnie <laughs> zrobił, bo to jeszcze nawet o, pan zobaczy teraz jakieś takie dziwne.
No teraz to wie. No to już wie pan, bo to schodzi, to po prostu nawet, widzi pan, ten lakier jest taki matowy na tym, no.
A to wiem, wiem, bo to jest, bo to jest plastik, e, takie tworzywo.
To ja kupiłem, ja kupiłem, ja kupiłem go na szrocie i to wie pan, to on był już inny, nie?
No, no tak, ale gdyby był doklejany, to spoko jeszcze można było.
Ale jak go po, wypolerowałem po prostu, No ładnie, no dobra, to założę. A się okazuje, że gówno, później słońce, to wszystko już wie pan, to już.
No tak.
Jak nie oryginał, to nie oryginał. No. Tego mówię panu, miałem w tym roku z katolikiem rozmawiałem, miałem, miałem zrobić tam pod tymi lampami i ten spoiler, bo spoiler skupiłem na szrocie drugi, żeby już tylko odkręcić, zawieźć metalnikowi i sobie samemu zdjęcia zakładać.
Najgorsza to jest ta klapa, no i, i już, no fajnie. No i niepotrzebnie też ten... <laughs> No ale dobra.
Ja po jakimś czasie, jak to zaczęło mi płowieć, że tak się wyrażę, to dopiero pomyślałem, co ja zrobiłem, no ale to była jeszcze zapał, człowiek młodszy i
Jeszcze raz sobie. <laughs> Tun- tuning, proszę pana.
człowiek inaczej myślał.
No tak.
Bo tam nie lubiałem przeróbek w nowych samochodach za dużo, bo to później jakiś czas cieszy, a później to wychodzi bokiem.
No ja to generalnie nie lubię, <laughs> ale...
Ale co zrobić, no.
Dobra. Yy... Tutaj to, to, to.
Ja miałem mu nawet zegar wstawić.
O, to też niedobrze.
Ale wie pan, to no było to do wstawienia, można było tam, ale tam, bo podejrzewam, że instalacja to na pewno jest tam.
Tak, tak, są, są. A proszę pana jeszcze, niech pan mi powie, yy, ta deska zaczęła panu białe się robić tutaj, tak?
No bo ja tutaj, wie pan, on, on nie miał, to znaczy widzi pan, no tutaj gdzie słońce, to pewnie wie pan, to się zrobiło więcej, nie?
I, yy, i pan to tak jakby takim kolor, kolor, kolorowym plakiem, czy plakiem zwykłym, tak?
Nie, to plakiem, to zwykłym plakiem, to to
I to tak te białe pokryło, tak? Czy...
zwykłym plakiem, bo takie były, były takie leciutkie przebarwienia, plakiem wykryłem na słońcu, nie, tylko nie wycierałem, tylko żeby no, na słońcu postał sobie przez jakiś czas.
Aha. No tak, bo widać, że ta od, od tego, od tej zakrywka poduszki jest inna.
Tylko wie, wie pan, ja, ja tak z tego co ja zauważyłem, to, to tu część, jak były nowe nawet, to nie, minimalnie się różniły. Ja czuję, że już oni albo zmienili producenta, albo coś, bo
No dobra. To wszystko jest inne już. Wie pan, inne są wykonania.
jak już do, się skończyło, mogli po prostu się kooperowali z jakimiś tam producentami, mogli coś pozmieniać, bo wiadomo, że wtedy to już się to szło masowo, a później już szło tego dużo mniej, nie?
No tak, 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 tak.
No i gdzieś piachu się pewnie dostało.
Nie, to raczej mechanizm. To, to był...
Nie, nie mechanizm. Tutaj, tutaj, tu, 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 tu. Tu, bo ja nawet to czyści, jak szmatę tam wytarłem, to szmatę porządnie to.
Mhm. No dobra. Proszę państwa, odjeżdżam. Jestem po...